Dzień dobry, witam Cię w ten piękny, pozytywny poniedziałek, a jeśli słuchasz tego w jakikolwiek inny dzień, to witam Cię w ten piękny dzień. W zeszłym tygodniu powitaliśmy lato, a już jutro zaczynamy nowy miesiąc. No a jak nowy miesiąc, to chyba pora na jakieś wyzwanie. Zapraszam. Początek miesiąca aż prosi się o jakieś porządki. Wiem, wiem, wakacje, odpoczynek, ale nie mówię, że to wyzwanie musi wiązać się z niesamowitym wysiłkiem fizycznym. Natomiast ważne, abyśmy pozbyli się pokładów martwej energii, abyśmy nie trzymali się kurczowo rzeczy, które nie są nam potrzebne, które nie dają nam pozytywnych, wzmacniających wibracji. Zachęcam, żeby to wyzwanie oczyściło nam drogę do nowych, wspaniałych rzeczy. Nie słuchajmy głosu, który podpowiada, może się to kiedyś jeszcze przyda. Nie przyda się. Jeśli teraz tego nie używasz, jeśli teraz tego nie nosisz, jeśli leży to już odłogiem miesiącami albo latami, czas się tego pozbyć. Oczyszczamy wszystko. Torebkę, plecak, portfel, szafę, garaż, spis telefonów, zestaw długopisów, biurko, szafkę albo piórnik. Pozbywamy się tej energii, która tłumi nasz potencjał, zakłóca pozytywne sygnały, po prostu nam już nie służy. Wraz z nowym miesiącem wpuszczamy do siebie nowe wibracje, ale żeby móc zrobić im miejsce, musimy pozbyć się starych energii i wpuścić właśnie dzięki temu te nowe pozytywne. Nie blokujmy wejścia naszym nowym energiom. Nadszedł nowy dzień, nowy miesiąc. I pamiętajcie, nie dosięgniecie tego, co nowe, dopóki nie pozbędziecie się tego, co stare. Dlatego nasze wyzwanie na ten tydzień i początek miesiąca? Pozbywamy się starych energii, pozbywamy się starych gratów, robimy porządki. I nie mówię, sprzątaj teraz cały dom, cały samochód. Znajdź choćby jedno miejsce, czy jedną rzecz, jakąś strefę, o której już dawno myślałeś, myślałaś, że może warto coś tam uporządkować, czegoś się pozbyć albo coś poukładać. I zajmij się tym.
Może jak będziesz pakować walizkę na wakacje, to przy okazji pozbędziesz się jakichś rzeczy, które już ci nie służą. Zapraszam serdecznie do tego wyzwania. No i oczywiście życzę przepięknego, wspaniałego tygodnia i pięknego dnia.